Plecy.
Bro, what a slut.
Well played.
Goldie.
Że partnerem mojego kanału jest Eneba. Eneba to jeden z największych rynków gamingowych w sieci. Zakupicie tam przeróżne gry na peceta i konsole oraz rzeczy takie jak doładowanie kont PlayStation, Xbox i nie tylko, oczywiście w najlepszych cenach. Wszystko pochodzi z legalnych źródeł, więc nie musicie się o nic martwić, a dodatkowo wraz z kodem rabatowym GOLDZOR wasze zakupy będą jeszcze tańsze. Jak to działa? Wchodzicie w jeden z trzech linków u góry opisu tego filmu. Następnie w wyszukiwarce wpisujecie to, co was interesuje. Wybieracie najtańszą ofertę, dodajecie ją do koszyka, a w nim, w miejscu, które teraz widzicie, wpisujecie kod rabatowy GOLDZOR. Teraz wystarczy już jedynie zapłacić za transakcję, wybierając swoją preferowaną metodę płatności. Całość zajmie wam maksymalnie dwie minuty, a za zaoszczędzone pieniądze prędzej kupicie sobie na przykład nową grę. Także śmiało korzystajcie z oferty Eneby. No witam, witam. Ja jestem oczywiście GOLDZOR i bardzo serdecznie witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj coś zupełnie innego niż to, do czego was przyzwyczaiłem na tym kanale. Dzisiaj taki powrót mentalnie, psychicznie do mojej młodości, do młodego Goldiego. Dzisiaj rankedy w Call of Duty Vanguard, czyli taka główna różnica między, e, między jakąkolwiek grą, gdzie jest tryb rankingowy, a Warzone'em w chwili obecnej. Jak dobrze wiecie, gry rankingowe zawsze, e, zawsze cechują się tym, że tam każdy nastawiony jest na zwycięstwo, więc odgórnie już każdy poci się od początku, każdy zna swój cel i tak dalej, i tak dalej. Mecze publiczne to już jest coś zupełnie odmiennego. Jeden będzie grał pod wina, ja nie jestem, ja nie jestem w tym gronie, nigdy te winy w Warzone mnie nie jarały. E, drugi będzie gonił za fragami i to już mnie jara jak najbardziej, ale doskonale wiecie, że w chwili obecnej, a w zasadzie nie w chwili obecnej, tylko od zawsze w zasadzie, e, ten S B M M bardzo uprzykrza życie w kwestii po prostu grania na tych meczach publicznych w Warzone. Eee, przez co, no, mimo że to nie są gry rankingowe, to często się czujemy, jakbyśmy grali gry rankingowe, tylko że nie ma żadnej nagrody za to, że jakikolwiek mecz wygramy, prócz tego, że dostaniemy plus jeden win do statystyk. Przez co granie meczów publicznych na Warzone po prostu mnie nudzi, tym bardziej gdy porównuję swoje mecze z innymi youtuberami, z innymi twórcami treści z Warzone na świecie, gdzie oni robią po trzy razy więcej fragów ode mnie, ich rekordy są trzy razy wyższe od moich, natomiast no też patrząc na statystyki tych lobby, w których grają, są to lobby trzy razy słabsze. I to wszystko powoduje, że w zasadzie bez kombinowania z lobby to Warzone tego Warzone nie opłaca się w zasadzie grać, bo, bo tylko kombinowanie z lobby da tak naprawdę szansę na gdzieś tam wyrównanie, wyrównanie szans w kwestii bicia tych rekordów, a bez tego tylko i wyłącznie frustracja i, i pocenie się o nic w meczach publicznych. Sami zresztą chyba rozumiecie, o co mi chodzi. Także moi drodzy, jako że w Call of Duty Vanguard pojawiły się rankedy, a ja od zawsze byłem fanem multi w Call of Duty, to sobie te rankedy przez ostatnie dwa dni testowałem. Łącznie przegrałem dziesięć godzin i moi drodzy, na tych rankedach zarąbistą sprawą jest oczywiście to, że mamy system rank, system dywizji, który jakby ukazuje innym graczom, na jakim poziomie wszyscy są. Ja w chwili obecnej siedzę na dywizji elitarnej. Rozegrałem w tych rankedach około dwudziestu meczów. W praktycznie każdym meczu radzę sobie bardzo dobrze. Grałem do tej pory tylko i wyłącznie z Hadesem. Więc jako że gramy tutaj po czterech, no to zawsze z dwoma randomami w teamie w tych meczach rywalizujemy. Wylądowałem na randze elitarny trzy w tym momencie, zmierzam po rangę mistrzowską. Ranga pretendenci to już ranga pro playerów i takich naprawdę spoceńców, więc tam raczej nie dotrę bez, bez po prostu większego grindowania gierki, ale ranga mistrzowska jest jak najbardziej w moim zasięgu. Zresztą w innych Call of Duty w rankedach byłem właśnie gdzieś mniej więcej na tym poziomie. Natomiast po prostu zarąbiste jest to, że tutaj awansujemy sobie do lepszych dywizji, widzimy, jak podnosimy swoje umiejętności albo spadamy w rankingach, dostosowujemy swoje taktyki pod to, żeby po prostu awansować dalej i celem jest tylko i wyłącznie awans. Dodatkowo, moi drodzy, jest bardzo fajny system również rank, które w wielkim skrócie nagradzają nas za grindowanie gierki różnego rodzaju nagrodami, co wam teraz szybko tutaj e, skipuję, na przykład za wbicie pięćdziesiątej rangi, czyli tej najwyższej. Sami widzicie, mamy taką zarąbistą animowaną wizytówkę, za, zarąbisty animowany emblemat, jakąś skórkę do, do operatorki. Generalnie cały ten system jest przepiękny. Bardzo bym chciał, żeby coś takiego było w Warzone, jako że w Warzone czegoś takiego nie ma. Jest to w chwili obecnej w Call of Duty Vanguard, no to gram w Call of Duty Vanguard i sobie tutaj po prostu chilluję, bo zupełnie inaczej jest się pocić w grze o coś, niż pocić się w zasadzie po nic i tylko się tam frustrować. Także moi drodzy, zaraz zobaczycie dwie losowe gierki gdzieś tam z tych właśnie rankedów. Bierzcie pod uwagę, że tutaj każdy się poci. Poziom już na tym, na tej dywizji elitarnej jest dosyć wysoki. Tutaj już nie ma żadnych żuków, ani nic z tych rzeczy. Każdy się poci jak tylko może. No i w końcowym rozrachunku, jako że jest to multi, decydują i tak w głównej mierze umiejętności czy tam taktyki. Także jest to sprawa fenomenalna i co? Zapraszam Was na dwa takie mecze, w których, w których po prostu sobie te rankedy tutaj gram. E, także zobaczcie sami, z czym to się je. Może również się zajeracie, może również zaczniecie grać te rankedy. Całość jest naprawdę, naprawdę bardzo fajna i oparta w głównej mierze, a w zasadzie chyba dosłownie na, e, na oficjalnej lidze e, proplayerskiej Call of Duty League. Także tyle, moi drodzy, życzę Wam miłego oglądania.
Okopać się i utrzymać cel!
Topowy gracz Call of Duty League.
Wróg zdobył umocniony punkt.
Ale najdy.
Poty, poty.
Umocniony punkt jest nasz.
Mamy dobrego typa w teamie, tego Aqua.
Mamy prowadzenie, nie oddajcie go! Kontakt w umocnionym punkcie.
Kurwa. Tu, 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 tu. Nice.
Umocniony punkt pod ostrzałem.
Oh my god. Two still there.
O, ale mnie kurwa. Ten jest dobry, ten Harry.
Mają przewagę! Umocniony punkt potwierdzony.
Wow.
Umocniony punkt aktywowany. Umocniony punkt jest nasz.
Nice. Plecy, plecy, plecy na spawn.
Ta, dwóch, dwóch, dwóch.
Robimy plecy, robimy plecy.
Kontakt w umocnionym punkcie.
Najdy dostałem.
Umocniony punkt jest nasz.
Z Piotra wszystko.
Nice.
Prowadzimy!
Plecy.
Kurwa, ale nejda dostałem.
Kontakt w umocnionym punkcie.
Rozumiesz to, że dostałem nade'em i prędkość ruchu mi kurwa wyjebało?
Umocniony punkt pod ostrzałem. Umocniony punkt potwierdzony.
Siedzę tu ile mogę, nie?
Wróg zdobył umocniony punkt.
Archer's one shot.
Umocniony punkt aktywowany. Straciliśmy prowadzenie, walczcie!
Left side, left side.
Umocniony punkt jest nasz.
Nice.
Jeszcze jeden. Jeszcze mid.
Plecy, plecy. Kurwa, ale timing.
Ja byłem na strzała, nie?
No, sorry, sorry.
Wróg zdobył umocniony punkt.
Mid and arches, I think.
Umocniony punkt pod ostrzałem.
A będzie close match cały.
Umocniony punkt potwierdzony. Wróg zdobył umocniony punkt.
Ladder, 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 church, church.
Umocniony punkt jest aktywny.
Plecy!
Żądza krwi! Kontakt w umocnionym punkcie! Umocniony punkt pod ostrzałem!
Dwóch.
Huge.
Umocniony punkt potwierdzony!
No, good job, Aqua. Ten Aqua, kurwa, zna na pamięć te wszystkie punkty.
Umocniony punkt aktywowany! Umocniony punkt jest nasz!
Oh. Nice, huge.
Nie, nie.
Wszedł, wszedł. A nie, sorry. Nie miałem. A, nie wychylił. Skurwysyn.
Umocniony punkt pod ostrzałem! Umocniony punkt potwierdzony!
O, dwóch, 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 dwóch.
Umocniony punkt jest aktywny! Umocniony punkt jest nasz!
Mhm.
Mi, mi nie idzie w tym meczu.
Wróg zdobył umocniony punkt!
Nice.
One more there.
Close, close, close.
Nasi wysyłają nalot!
Oh my god.
Umocniony punkt jest nasz! Umocniony punkt zlokalizowany! Wróg zajął umocniony punkt! Umocniony punkt jest aktywny!
Window.
Wróg zajął umocniony punkt.
Jednego będziesz miał na tarasie chyba.
A, dwóch jest, dwóch jest już na punkcie. Shit, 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 shit.
Nie lubię tego punktu.
Ja lubię.
Kontrolujemy umocniony punkt.
He run through alley.
Bo tu można grać kurwa z nimi tego.
Wróg zajął umocniony punkt.
Ślizgawice.
O, ale kurwa zajebałem lipę.
Umocniony punkt zlokalizowany.
A, mid, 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 mid. Tu.
Umocniony punkt jest aktywny.
Nice, nice, nice.
Umocniony punkt jest nasz. Leci bomba szybująca wroga. Umocniony punkt pod ostrzałem.
One more, one more.
Podwójne zabójstwo. Umocniony punkt zlokalizowany. Umocniony punkt jest aktywny. Umocniony punkt jest nasz. Podwójne zabójstwo.
He's low, left side.
Nasza bomba szybująca w drodze.
Drzwi plecy dwóch.
Umocniony punkt pod ostrzałem.
Dwóch, dwóch, kość, trzech kościół.
Umocniony punkt zlokalizowany. Sojusznik wezwał nalot. Uważajcie. Umocniony punkt jest aktywny. Dajemy im po dupie.
O kurwa, ale dał.
Wróg zdobył umocniony punkt.
Dobra, G G.
Stałem na inne.
Umocniony punkt jest nasz.
Oh man.
O, stary.
Umocniony punkt jest nasz.
G G.
No.
G G.
G G.
G G. G man.
To
Yes,
Oh my god,
co on powiedział?
it is. Like,
Co on powiedział?
this is gonna be a long game with you boys.
Oh.
you guys got that Polish power?
Hell yeah, but I'm, I'm finna smack your ass all game, nigga.
Umocniony punkt.
<laughs> You can.
Utrzymać cel.
You just chase you around touching your butt.
Actually.
Yo, Sleazy, you're one hundred percent black. Are you?
Oh, you think he's black?
What, nigga?
Kontrolujemy umocniony
<laughs>
He's white
punkt.
Yeah.
as shit.
Prowadzimy!
But...
Yeah, I was fucking pretty racist, dude.
He's Italian, buddy.
No fucking way he's Italian.
What the fuck is it, mate?
What makes you, what makes you think he's not Italian?
Because of the accent?
Fucking racist.
No, we are not racist.
What the?
What
So what?
It's a fucking country accent.
What is he? He's a black?
What are you talking about?
What is he, a black?
the No! Yeah, what? <laughs> Oh my god!
Ja pierdolę. Okej, okej, let's play.
He sounds country, if anything. He does sound country. He sounds more country than anything. He's,
So where are you from, guys?
we're from America, but we're, but we're from the
America.
I will, and I fucking love America.
South. We hate it, but you know.
Uh, and I love it.
Kurwa, jaki my mamy ping!
Fuck niggers.
Umocniony punkt
Dude, take
What's up with you guys' ping?
potwierdzony.
one of the things.
I have one hundred fifty ping, what the fuck? Is it N A
Wróg zdobył
Yeah, I know, because you guys are in
lobby?
umocniony punkt.
my fucking servers.
Umocniony punkt aktywowany.
I think their lobbies, uh, in A, yeah, we're in N A right now.
Oh my...
We are?
Oh.
It's uh, it's alright. Well, last time we had to play against your guys' fucking people. Well, I ain't fucking with that.
Umocniony punkt pod ostrzałem.
Oh my god, that kid's fucking dog shit.
He's dead.
Good shit, Goldie.
Dead.
Mid P five.
Dead, dead.
Fuck, bro, I was one off a fucking streaks.
Dead.
Umocniony
God damn it,
One
punkt jest nasz.
you fucking
top, one top. Uh, two top actually. Two on the point.
Bohovich. Right there, yeah, they push, they push, uh, they're pushing up the street right now.
P five.
Alright, okay, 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 go, go.
Take the fuck out of that nigga.
Umocniony punkt potwierdzony.
Yo, there's one, one fire, one fire.
Umocniony punkt aktywowany. Umocniony punkt jest nasz.
They're pushing from P one.
Dead. Outside.
Window, window, window.
Another.
God damn it, dude. He's in the back. He's in the back. He's in the back.
He's in the back, boys. I got him.
Kontakt w umocnionym punkcie.
Yeah, he's up village. Two, P one, P one.
Do, do, that.
Done, done. We got him. We got him when we want him.
<laughs>
<laughs>
Oh, one up. Outside. Oh shit, I got beamed. They're free, actually. They're...
Fine. Fuck him. Just run out. Run down the street.
That fire, I got him.
But make sure you're naked.
Umocniony punkt potwierdzony.
Make sure you're naked.
<laughs>
Yeah, there's one in the fucking... There's one in the sniper tower.
Wróg zdobył umocniony punkt. Umocniony punkt jest
What, uh,
Damn, dude.
aktywny.
P three? I mean, P, uh, or the next one?
Żądza krwi. Samolot szturmowy czeka na rozkaz.
Oh shit, I got beamed.
Sojusznik wezwał nalot. Uważajcie.
Yep, dude.
Umocniony punkt jest nasz.
No.
Fuck me, they're still in the fucking
They're in the back, they're in the back.
Yeah.
back?
Uh, top third, two top third, two top third.
Umocniony punkt potwierdzony. Umocniony punkt jest aktywny. Wróg zajął umocniony punkt.
No, two on the two on the point. One is camping behind the rock.
Top third, top third. Fucking top third!
Yeah.
Umocniony punkt pod ostrzałem.
My bad, bro. I get angry sometimes, bro. Like, should be popping out.
No problem with you.
Umocniony punkt pod ostrzałem.
They one top third.
No, za czołgiem, kurwa.
Sit down! You gotta talk to them like that little boys.
Umocniony punkt zlokalizowany. Umocniony punkt jest aktywny. Umocniony punkt jest nasz.
Let me back there.
Wow. One, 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 one. He's one shot.
Dead. Sit down!
<laughs>
Wróg zdobył umocniony punkt.
Ah, I'm trying to get out back window. He's in offices right now.
Dead.
Nate is entry. Oh god, dude. <laughs>
Cause, dude, they broke it.
One outside.
Right when I was clicking it.
Yeah, I know, I know. <laughs> I know.
Kontakt w umocnionym punkcie.
Back window, weak as shit.
One more, one more.
God damn it, it's all Goldie's fault. That boy choked.
Yo, he's in fucking P five. Why?
Gonna go new. Why am I lagging so damn much? You boys are at my house.
Kontrolujemy umocniony punkt.
Behind, there's one P two, Caden.
Umocniony punkt zlokalizowany.
Yeah, window, yeah, yeah, corner, yeah, yeah, window, window, window.
Umocniony punkt jest
Oh
Oh, damn it, window.
aktywny.
shit, I'm I'm climbing
Umocniony punkt jest nasz.
There was all of them.
the wrong fucking hill, dude.
<laughs>
<laughs>
Yo, he's that fire tank. He's at the fire tank. I'm trying to watch it from the right, on the right of you, Ant.
Um.
Umocniony punkt jest nasz.
Oh, piece of shitter. He's still there.
Boom, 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 boom. All right, boys.
It's because they're not fucking yelling when they get a kill.
Yep. Yeah, I know. You got, you guys gotta yell.
Uuu, chyba bolało. Podwójne zabójstwo.
Like, fuck your mom. A bunch of shit like that, you know what I mean?
Kontrolujemy umocniony punkt.
Nice.
That's one. Yo, they're, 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 they're gonna play new. They're gonna play new. There we go.
He jumped out of fire.
Idź, idź, idź. Idź z nim, idź z nim, ja tu zostanę.
Umocniony punkt zlokalizowany. Wróg zajął umocniony punkt. Umocniony punkt jest aktywny.
Uh, one low.
Umocniony punkt pod ostrzałem.
Oh my god.
Oh my god, he jumped out the fucking back window like a dickweed.
Oh.
That's what you gotta do, boys. Want the secret recipe? I've spawned so far out.
Uh, upstairs.
God damn, dude.
Uh, I was one shot.
Kontrolujemy umocniony punkt.
I ain't about to keep running back and forth all the way up and down the map. I'm about to play.
I think one's rotate. Yeah, play, play new, play new.
Kurwa.
Umocniony punkt pod ostrzałem.
Two dead.
Oraska. Oraska. Go to play new, play new. Set up, boys. I'm gonna go. I'm gonna go to a uh, good spot. P five right now.
Umocniony punkt zlokalizowany.
Umocniony punkt jest aktywny. Kontrolujemy umocniony punkt.
I know I'm where I'm better than these niggas. I can just feel it in the goddamn bullets.
Two on the left, two on the left.
Leci wrogi samolot szturmowy!
On the train.
Train station, train station, train station. Yeah, there's two of them. Get on time. Get on time, Goldie.
O.
He's absolute. Oh, yeah, behind us, behind us, behind us.
I was fucking low.
Wróg zdobył umocniony punkt.
I got one. There's two.
Umocniony punkt jest nasz.
Train station! Dead. Oh my god, the perfect night.
Watch me.
I, I got night.
One train station, he just ran across.
P five, go P five right now, P five.
Umocniony punkt zlokalizowany.
One is pushing to you.
Umocniony punkt jest aktywny.
Yo, he's top third, top third. Kid's dog shit.
Wróg zdobył umocniony punkt.
Oh my god.
Umocniony punkt pod ostrzałem.
No miałem stana, kurwa.
Top third, top third, top third, top third. We can't let it come back. Oh, good shit, ain't
Kontrolujemy umocniony punkt.
It's like a magnet.
God damn it, bro.
Wróg zdobył umocniony punkt.
Nice.
We gotta get this on. We gotta win this right here, actually. Or try to get to where we only need like five seconds the next one.
Kontakt w umocnionym punkcie.
One outside stairs.
No, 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 no. On the zone, on the zone.
Nie zwalniajcie tempa! Umocniony punkt
Yeah, yeah, they, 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 all of them are,
Oh,
potwierdzony.
all of them are going.
they, they are all, they are all on the new zone.
Wróg zdobył umocniony punkt. Umocniony punkt aktywowany.
Yo, office, office, absolute office.
Kontakt w
One dead.
There's
That's
umocnionym punkcie.
one laying down the fucking door.
one there. Come on, boys.
Oh my god.
Two dead. Oh shit.
Kontakt w umocnionym punkcie.
Sit down, sit down.
Umocniony punkt jest nasz.
Get there, get there. Hold that time, hold that time. Someone else get in there.
Three down. One more, one more up, dude.
Oh my god.
<sighs> I didn't know where he was.
Umocniony punkt pod ostrzałem.
He's on the left side, he's on the left side. Come on, boys, we gotta win this.
Podwójne zabójstwo.
One shot, Goldie.
Nice.
Hold that, hold that, hold that, hold that.
Yeah, yeah, I'm holding, I'm holding. Yeah.
Ah, G G.
Fucking shit, mate.
Bardzo zasłużona wygrana.
I messed him!
I just got a mean fucking three-piece off of that fucking hill.
What is last one?
They gonna show this bitch ass niggas clip. Warzone victory.
I know, who the fuck is this guy? Okay. Oh!
Mine was the same fucking thing, but faster.
His dick's bigger though. He's from Poland, bro.
And it might be. Because I'm white.
<laughs>
They try to call me black and shit when I got in the damn party or
And I am black.
He's black as fuck, bro.
when I got in the game.
I'm just messing with you.
I'm fucking white, nigga.
This guy's black as shit.